Pa para pa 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 para pa pa pa.
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Imeto, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2017, w kolejnym odcinku z waszej ulubionej serii na moim kanale, czyli z niczym Miki Adum z prezentacji modyfikacji. No i dzisiaj jest ze mną magister Pawlo Aka.
A to się kameruje?
No.
A to witam, witam.
A, to dzień dobry, dzień dobry.
Rada na dziś, ludzie, pamiętajcie, paliwo trzeba lać.
To co ty zrobiłeś?
Jeszcze nic.
Aha, jeszcze nic. Dobra, w każdym razie, no to ja mam dzisiaj traktor ci do kupienia fajny, wiesz?
No,
Niestety tylko jeden, ale fajny.
bardzo dobrze.
Chcesz z obciążnikiem czy bez?
Z obciążnikiem.
To masz.
Bo jak staniesz na podnośnik, to żeby nie przeważyło.
O ty chuju. Fajny?
Czekaj, chwila, nie funkcji z zewnątrz.
A raczej od wewnątrz funkcje są. Fajne dźwięki? Sam robiłem.
A? Aha, wiadomo.
No, także mamy Zetorka 7011. O mocy około tam 68 koni, tak? Chyba? Tak mi się zdaje przynajmniej. 70, tu jest 70 koni akurat podane. Ale ogólnie jest 68. Zetorek jest tutaj, można powiedzieć, raz, że nie bez powodu. Bo coś przy nim robiłem, a dwa, że tak można powiedzieć, wziąłem go, bo jest to jeden z najlepszych Zetorów do 17. A poza tym mam do niego wielki sentyment, no bo mam dokładnie takiego samego, mój tata miał, no jak był po prostu młody i miał jeszcze gospodarstwo takie rolne, prawda, no bo teraz mamy firmę budowlaną i w ogóle tam, a chuje muje dzikie męże. Nie będę się rozwijał.
Nawet butelka, nawet bajka WD-40 tu jest.
No, widziałem właśnie też, ale...
Aby dobrze kierownicą się kręciło.
<laughs>
User joined your channel.
Wyjdź, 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 bo nagrywamy.
No, wywalaj.
Aha. Co to jest?
User left your channel.
Okej, nieważne. Nie wiem, czemu w każdym odcinku ktoś mi musi przeszkodzić tej.
Panie, takiego gościa żeś się nie spodziewał.
Kogo?
Damiego.
Aha. To pozdrawiam Damiego.
Naprawdę sobie poszedł. A nie, poszedł na dół, dobra.
Dobra, także tak, no po raz pierwszy i chyba po raz ostatni chciałem wam zaprezentować, moi drodzy widzowie, mod od Ikasa. Papulona, Ikasa, chuj go tam wie. Agregat uprawowo-siewny Agromasz o szerokości 3 metrów. Akurat ja tu mam wersję 3-metrową, jest jeszcze wersja 4-metrowa. Do niego posiadam siewniki 2, mam siewniki, mam Unię oraz D3000 Super Amazonkę. Pawlo, wybierz sobie, który tam ładniejszy.
No, pod kolor wezmę.
Pod kolor mówisz, tak? Ogólnie ten siewniczek jest przekonwertowany przez Ericsona, ten przez Reversa. A tutaj ta łyżka, chciałem ją zaprezentować, ale niestety nie mam tura, zaraz trzeba będzie coś kupić. Do tego będę chciał jeszcze pokazać kombajn klasa Dominatora 88S wraz tutaj z headerkiem.
No to jadę pokazać, jak się je.
Jedziesz? No to jedź, dawaj. A, bo musisz zasypać najpierw, prawda. Ja może zapalę tego klasika tutaj.
A, Dominator.
No, ten Dominatorek jest zarąbisty. Ale można powiedzieć, że teraz mamy taką bardziej partię, bardziej polściejszych modów. Wiesz co, Paweł, zanim wjedziesz, to poczekaj chwilę, dobrze?
O. Bo ma hydropak niestety na klawisz, więc jest do dupy.
Dlaczego? Na klawisz?
Bo nie...
Fajny jest właśnie.
Ja bym wolał samodzielnie regulować.
W sumie. To ja, a ja mam to w piździe.
To co, wjeżdżamy?
Dobrze, także ja przyspieszę szybciutko czas, bo chciałem zrobić deszcz. Chciałem zrobić po prostu deszcz, dlatego że posiadamy fajną modyfikację, która powinna teoretycznie...
Patrz, jak jadę do przodu, to się wałki kręcą, a jak do tyłu, to też. Spieprzone.
Wiem, że jest... Znaczy, to nie jest przez ten, tylko to jest przez...
Stój.
No, wjeżdżaj, stary. Aha.
Nie reaguję na grab.
Czekaj, może zobaczymy, może wjadę tym kombajnem, może coś się stanie.
Błoto za siewnikiem masakryczne.
Ta, wiem, też mi się to nie podoba. Ogólnie kombajn jest przekonwertowany przez Rivala.
I o dziwo, po raz pierwszy chyba w Farming Simulator jest w ogóle Claas starszej generacji. I wszystko w nim działa, nie ma tutaj żadnych problemów z nim. Oczywiście trzeba rozłożyć, trzeba uruchomić kombajn. Aha, nie należy musić, gdyby pada deszcz lub grad, no ale trudno. Ja tylko pokazuję.
No, za chwilę będziesz mógł pokazać na zbożu właściwie.
Ty właśnie, czekaj. Zrobimy zboże zaraz i się przemucimy troszkę. Bo dlaczego nie?
No.
Czemu to kurwa nie rośnie? Pawlo, to tylko u mnie nie rośnie?
Stój, nie przyspieszaj czasu, bo się pewnie... A jaki masz wzrost ustawiony?
Szybki.
Szybki.
Nie, to rośnie, tylko strasznie powoli. A, bo nawożone nie było. Dlatego to tak powoli rośnie. No ale chuj tam.
Masz jeszcze jakieś mody do prezentacji poza tym siewnikiem i łyżką?
Tak. Chyba.
To podepnę.
Czekaj, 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 bo ja tu muszę... O, zboże się zrobiło. Zapalimy oczywiście światełko najwczyściejsze. Odpalimy sobie ten kombajnik. No i się przejedziemy.
To już jadę ze przyczepą.
<laughs> Powiem tak, działa. Młóci. Co ma się robi? Powiem tak. Pyk, sieczkarnia podpięta. Sieczka się robi. Czego tu więcej chcieć? Jeszcze jest chyba nawet składana drabinka. Nie wiem, jak to się rozkładało, znaczy składało. Aha, bo jak się wysiada, to ona się rozkłada, a jak się wsiada, to się składa. No, w sumie spoko. Teraz jeszcze zaprezentujemy wyładunek.
Jedź, jedź, do kogoś zboże.
Dobra, chuj z tym. Magister nie ma czasu na to.
Dobra, dobra. Lepiej podjechał.
Patrz. Co?
No.
No, zboże wysypane, wszystko się ładnie wysypuje, wszystkie animacje są, jakieś tam koguty, a światła, wszystko jest, no. No tutaj po Rivalu nie można się spodziewać maniany, można powiedzieć, no bo jednak Rival to jest Rival. Jego Fendy już tutaj zrobiły furorę w LS-ie, także nie mogło być inaczej i z tym klasem. Oczywiście wszystkie modyfikacje będziemy mieli do pobrania w opisie. To tak jak mówiłem, tam mamy zestaw uprawowo-siewny. Tutaj mamy teraz, można powiedzieć już kombajn, czyli no, taka mini paczka na polski sezon. I to modów dość porządnej jakości. Weź ten magister, ten agregacik postaw tam.
Już.
No tutaj tak, ja jeszcze powiem, mamy Unię DXL. Tutaj mamy siewnik Amazon D9 3000 Super. Wszystkie mają te sprzęty oczywiście po 3 metry. Myślę, że ten agregacik no to zarąbiście pasuje do tego Zetorka. Ja jeszcze miałem tutaj pokazać tą łyżkę, nie wiem, czy ona ma... Tak, ma możliwość, no niestety. No, albo w sumie stety, no bo jakbym inaczej ją zaprezentował. Weźmiemy sobie New Hollanda. Dlaczego by nie? Do tego New Hollanda zamierzam sobie podczepić tura oraz łyżkę. Ta łyżka oczywiście Bresent und Late. Ciekawa sprawa. To jest konwert bodajże z 13. Także no, jestem ciekaw, czy to będzie działało. Prawidłowo. Działa prawidłowo. Zbiera na pewno. A czy zbiera z ziemi? Tak. Na pewno na bardzo niskiej. Tak, wszystko ładnie zbiera, także tutaj magister się nie musi o nic martwić.
Jest.
Pojemność 2 tony, no to myślę, że dość sporo i dość optymalnie. Taka dość optymalna właśnie pojemność jak do takiej łyżki. Chociaż mogłaby być troszeczkę większa jeszcze. Jeszcze na szybciutko przejrzę wszystkie modyfikacje, czy wszystko zaprezentowałem, bo czasem mnie taka skleroza dopada, że zapominam o czymś. Dlatego dobrze jest to sprawdzić.
O, właśnie. Wpadła tam fajna modyfikacja, możesz tam magister jechać zobaczyć.
Co? To przez chwilę przerwało.
Wpadła tam fajna modyfikacja, możesz sobie zobaczyć. O, jeszcze jedna fajna modyfikacja.
Eee.
Można powiedzieć, że tak typowo polsko dzisiaj. O, jeszcze jedna fajna modyfikacja.
To już zapiernicza, panie, już zetor leci.
Najpierw weź zapnij tą kosiareczkę, wiesz, bo ja chcę to...
Ja myślałem najpierw rozsiewacz i walnąć na pole.
A, no to rozsiewasz, dawaj.
No oczywiście, że najpierw kosiarkę i wiem, potem prasa, ale wiesz, jak stoi.
Ja ten siewniczek jeszcze tam postawię. Siewniczek oczywiście działa, on już jest no stary, można powiedzieć, no ale ja go nie prezentowałem wcześniej. No jakoś tak mi to wyleciało z głowy. Ja będę chciał tutaj zaprezentować ten rozsiewacz właśnie, także magister.
Pojemność 1200.
Zasypane.
Plandeka.
Łe.
Paleta.
Paleta. Czy on ma jakieś światła? Zapal światła? Ma światła. Kierunki są, panie.
Lewy, prawy.
Zajebiście. Dawaj, wjeżdżaj, rzucaj. 24 metry rozrzutu. Widać, że największe talerze założone. Najmniejsze znaczy się. Także myślę, że dość fajny rozsiewaczyk. Oczywiście autorstwa Reversa.
Bardzo fajnie.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Jeżeli to oglądasz drugi kolego, no to możesz nam podesłać mandama już. Albo może już wysłałeś, to wtedy fajnie. Doceniam.
Jeśli nie, to wysyłaj.
Także tak, ja sobie podepnę teraz tutaj praskę, również autorstwa Reversa. No tam o tym rozsiewaczu to tam mogę powiedzieć Amazon ZAM ZA14 bodajże. Dalej tutaj mamy praskę Krone Variopack Multicut 1500, tak? No jest to oczywiście konwers z 15. Wszystko oczywiście pięknie, ładnie działa, brudzi się, koguciki, światełka, wszystko tak śmiga, jak tylko powinno się... A właśnie, i ciekawa sprawa, zakładany WOM, to wam chcę na pewno pokazać. Pyk. Zdjąłem WOM. Pyk, zakładam.
Panie, przesuń się tym dwalandem.
To? A, przepraszam.
Przesuń się. Do tyłu, do tyłu.
Czekaj, zdejmę plandekę, bo...
Ja pokój, jak chodzą tam wszystko.
No, no, no. Magister zademonstruj, jak się rozkłada.
Tu trzeba podejść, to trzeba dźwignąć, założyć. O. Plandeka, patrz jak się kręci. O, działa.
Aha. Czyli to na multi nie współpracuje.
Znaczy jakoś tak miałem problem.
Znaczy, ja mogę to rozłożyć, ale ty nie możesz.
Jak nie?
No nie możesz. Bo jak ty rozłożysz, to ja nie widzę, nie?
Aha. No dobra, ale jedziemy.
No, mogę tyle powiedzieć, że zrobił to jakiś Mateusz, bo nie znam dokładnie tego modmakera. Zrobił tą kosiarkę jakiś Mateusz, wiem, że jest w pełni animowana, nie posiada błędów, jest na skrypcie z grabiarki Konziego? Tak, bodajże Konziego. A my lecimy już właśnie z prasą, od razu będziemy wpadać. Myślę, że spasujemy jedną beleczkę. Uuu. Od razu zaprezentuję, jak tutaj to wszystko działa. Także tak, opuszczamy oczywiście to. Zakładamy WOM. Odpalamy praskę i lecimy. Oczywiście wszystko się ładnie kręci, pełne animacje ciągania z siana też chyba jest. Także no, czego chcieć więcej. Jakieś tam koguty oczywiście też są. Reweresik o wszystkim pomyślał. Oczywiście sprzęt również się brudzi, także to jest pewne. Chyba magister się wciągnąłeś w to koszenie.
Oczywiście.
Kurwa, ale fajnie było na takiej polskiej wsi pograć teraz, nie? Taką kosiarką.
No, byle działający model.
A taka, wiesz, półnowoczesna polska wieś, takiego kurde New Hollanda właśnie jak teraz mam.
No.
I takiego Zetorka, nie? To by było coś. I tak sobie śmigać, kurczę, z tymi małymi maszynkami, nie?
No. Ile ci tam do belki brakuje?
No teraz mam 50%, tak leć śmiało do końca.
O matko.
Trochę wolno jadę z tym. Ja do końca myślę, że jak dojedziesz, to powinienem mieć belkę. A, właśnie tu jeszcze dodam, że ta prasa ma pojemność bodajże 3 ton i 200 kg, czyli to jest taka mniejsza belka troszkę od tej standardowej.
I? Ile ci brakuje?
No właśnie teraz tutaj zawrócę i już będzie belka, bo dosłownie mi zabrakło 7 kg. No i mam już belkę. Dźwignę to wszystko oczywiście, no i zrobimy wyrzut.
Elegancko.
No i tu jak widać pełne animacje, tutaj jeszcze jest zaczep do przyczepy, do bel, której oczywiście do gry nie ma jeszcze, ale pewnie będzie jakaś tam kiedyś.
No.
Że to jest chyba bodajże do owijarki, a nie do przyczepy, no ale chuj.
Znaczy no do wielki tak.
Do owijarki, no. A do przyczepy... A chociaż nie, do przyczepy też by mogło być. Do owijarki i do przyczepy.
No.
No, także to by było na tyle już naszych modyfikacji na dzisiaj. Oczywiście wszystko, co tutaj zaprezentowaliśmy, będzie dostępne w opisie do pobrania. Oczywiście dziękuję Wam za oglądanie już dzisiejszego filmu. Można powiedzieć, że tak dzisiaj po polsku, spokojnie, nadzwyczaj spokojnie, bez żadnych tutaj jazzów większych, także... Magister, powiedz mi, kiedy zaczynamy jakąś polską serię? Bo nabrałem ochoty po dzisiejszym odcinku na polską serię, taką fajną. Zgoś te światła, bo świeci po oczy.
Dobra.
O! Zrobimy ładne zdjęcie. Stań w łyżce. O! Pięknie. No, także ja jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie. Magister, dziękuję Tobie oczywiście za grę. Powiedz mi, czy chcesz coś jeszcze dodać na koniec?
Nic.
No, także dziękujemy jeszcze raz, no i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.